Maturzyści, dwa pytania. Jak idzie nauka i czy potraficie rozwiązywać takie równania? To nie jest nawias. Te pionowe kreski to wartość bezwzględna i możemy powiedzieć, że takie równanie z wartością bezwzględną to jest nowy typ zadania na maturze. On się pojawił po raz pierwszy na ostatniej maturze próbnej w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz w podstawie programowej. Polecam zostać do końca, bo zadanie jest bardzo proste do rozwiązania, więc jeżeli pojawi się na najbliższej maturze, to zdobędziecie jeszcze jeden punkt. Tak jak mówiłam, pionowe kreski oznaczają wartość bezwzględną. Ja moich uczniów uczę tego, aby zrobić takie dwie strzałki, ponieważ będziemy tutaj zapisywać dwa równania. Pierwsze równanie to będzie dokładnie to samo, co mamy tutaj do góry, ale bez wartości bezwzględnej, czyli przepisuję x dodać cztery równa się siedem. Natomiast po tej stronie też zaczynam tak samo, czyli x dodać cztery, opuszczam wartość bezwzględną, ale tutaj muszę dopisać minus, czyli mamy minus siedem. Czyli ja moim uczniom zawsze zapisuję, że tutaj opuszczamy wartość bezwzględną, a poza tym wszystko bez zmian. Natomiast tutaj też opuszczamy wartość bezwzględną, ale w tym miejscu musi pojawić się minus. Wystarczy, że to zapamiętacie, bo to, co jest dalej, jest banalnie proste, po prostu rozwiązujemy jedną i drugą część. Czyli tutaj x zostaje po lewej, czwórka wędruje na prawą, mamy siedem odjąć cztery, czyli x jest równy trzy. To jest pierwsze rozwiązanie, a tutaj x zostaje, czwórka na drugą stronę, mamy minus siedem odjąć cztery, czyli x jest równy minus jedenaście, to jest drugie rozwiązanie. Tutaj mamy napisane, że te rozwiązania to x jeden, x dwa, no to to będzie x jeden, to będzie x dwa i mamy wykonać sumę, czyli mamy dodać do siebie te dwa rozwiązania. No to mamy trzy dodać minus jedenaście, a to nam daje minus osiem, więc poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Osobom, które uczą się z mojego kursu online, przypominam, że na samym końcu kursu umieściłam dwie lekcje, w których zawarłam takie inne, trochę mniej typowe rodzaje zadań. Tam właśnie wyjaśniam taki rodzaj równań, ponieważ podobne zadanie umieściłam też w jednej maturze próbnej w kursie. I jeszcze jedna kwestia odnośnie tego minusa. Chcę uprzedzić pytania w komentarzach. Być może zapytacie, czy gdyby tutaj było minus siedem, to wtedy tutaj będzie plus siedem, czyli zmiana znaku. Otóż tak nie będzie, dlatego że w tym miejscu nie możemy mieć liczby ujemnej. W tym miejscu, żeby równanie dało się rozwiązać, musi pojawić się liczba dodatnia, ewentualnie zero. Dlatego tutaj na sztywno wpisuję minus, bo jeżeli tutaj musi być dodatnia, no to tutaj musi być minus, nie ma innej opcji. A wartość bezwzględna ma to do siebie, że po tej stronie nigdy nie może być liczby ujemnej, więc jeżeli zobaczylibyście takie równanie, to takie równanie nie ma rozwiązań i w ogóle go nie rozwiązujemy.
Ale to już jest taka dodatkowa informacja. Jeżeli chcecie przećwiczyć takie równanie, to polecam zadanie z podstawy programowej. A jeżeli chcecie przerobić ze mną najprostsze zadania z matematyki, które łącznie dadzą Wam wynik nawet do pięćdziesięciu procent, to wszystko totalnie od zera, najprostszym językiem wyjaśniam w moim kursie lekcja po lekcji. Kurs jest krótki, bo to tylko dwanaście godzin nagrań, a macie w nim masę pewniaków maturalnych i cztery arkusze do rozwiązania, więc jeszcze zdążycie się przygotować do matury. Link w bio.